Przejechałem kawał drogi, żeby razem z Tomkiem połowić dwa dni na pięknej i dzikiej wodzie, jaką jest Goplanica.
Jedziemy, atakujemy Goplanica!
Zagraliśmy papier, kamień, nożyce, kto bierze lepszą stronę.
Trzy, cztery. Jest! <laughs>
Niestety przez deszcz musieliśmy szybko rozstawić wędki, a ja zabrałem się za zestawy końcowe, gdzie królowały bałwanki.
Wojtek przesłał mi dokładną mapę głębokości tej wody, dzięki czemu wiem, że zestaw jeden będzie leżał tam, drugi troszkę dalej, a trzeci wywożę pod trzciny.
Także zapełniłem łódkę towarem i zabrałem się za pierwszą wywózkę. Dodam tylko, że tego dnia testowałem moje nowe wędki od Sonika, a ja po godzinie byłem już całkowicie rozstawiony. No i przyszedł czas, żeby wywieźć wędki Tomka, a tam zestawy były już nieco inne. Kiedy już wszystko mieliśmy zrobione, delektowaliśmy się naturą wokół i nagle odezwała się jedna z moich wędek. Ale niestety, ryba weszła w zaczep i to całkowicie z mojej winy, choć podczas holu u Tomka również pojechała jedna z wędek. Tomkowi podczas holu poszło zdecydowanie lepiej i